Witajcie w kolejnym odcinku, tutaj Kiperius i zapraszam was do oglądania. E, od razu ruszamy do odcinka. Mm, no cóż, gramy jak zawsze w grę Crusader Kings dwa. Mm, kolejny odcinek, kolejne nasze przygody w tej grze. Mm, I cóż mogę powiedzieć, tylko tyle, że niestety jest taki mały problem, mianowicie odcinek się nagrał, tak jak widzicie zresztą tutaj robię coś. Mm, w tym momencie zmieniam skille, raczej cechy, jak już stwierdziliśmy, że mówimy cechy, dla mojego następcy, który potem okaże się nie być następcą, ale to za chwilę. Ale niestety nie nagrał się głos do odcinka. Nie chcę powtarzać całego odcinka, tym bardziej nie chcę wyrzucać go, gdyż pomimo tego, że wydawało mi się, że nie będzie ciekawy, to był ciekawy, tak jak możecie się domyślić. Żeby zamienić coś, to wystarczy tak. No i cóż, yy, chciałem zabić swojego następcę. Yy, wcześniej się okazało, że zamiast następcy, który był słaby, tak jak widzicie, yy, zabijam brata następcę, następcy, który okazał się o wiele lepszym przywódcą. Może nie tyle przy, przywódcą, co dzieckiem do nauki. Eee, o właśnie, tak, właśnie w tym momencie, widzicie to? Okazał się o wiele lepszym dzieckiem do nauki. Mm. No ale cóż, dość późno się skapnąłem, na szczęście udało mi się go nie zabić. Yy, udało mi się go nie zabić. Tutaj jest, to jest dopiero plan, tak? To jest dopiero plan zabijania, tak? Nie, nie. Udało mi się już go nie zabić. I dzięki temu mogłem, wykon- mogłem zabić y, mojego tego następcę, którym miał y, być, o właśnie, nie pamiętam jak się nazywa w tym momencie, bo nie widzę, y, jak on się nazywa. Tak. I cóż tutaj dalej? Dzisiaj odcinek będzie bardzo ciekawy. Chcę jakieś tutaj dołożyć coś, jakąś narrację, jednak nie wiem jak to wyjdzie oczywiście. Eee, nie wiem jak to wyjdzie, bo w tym momencie już naprawdę nie wiem, co chciałem tam powiedzieć. Nie wiem, czemu nie wyszło nagrywanie dźwięku. Mm, ale właśnie... No cóż, no, no szkoda mi tego, że nie wyszło. Naprawdę szkoda. Bo trzydziesty odcinek, liczyłem, że będzie fajnie, fajnie. No tutaj zmieniam teraz y, ucz-, u tego nauczyciela dla mojego syna, którego zabijam i dlatego syna, bo to nie jest mój syn, to jest mój wnuk. O. Aha, widać kolejne bugi, że nie tylko polska wersja ma bugi, ale i wersja angielska. Nie wiadomo dlaczego, sam nie wiem, po prostu nie mam pojęcia, dlaczego mają bugi. Tak, tutaj przyjął moje, moją prośbę i będę nauczał teraz mojego wnuka, który będzie prawowitym następcą. Mhm, tak. A tutaj sprawdzam tylko tego. No i cóż.
Ech, oho, aha, jeszcze wcześniej pierwszy nie wyszło mi, z tego co widzę, musiałem rozwiązać, e, e, musiałem rozwiązać no, spisek i zawiązać od nowa, co, co, co nie było trudne oczywiście, a skutkowało tym, że nikt się nie dowiedział e, o mm, śmierci, nie o, nie o śmierci, tylko o tym, kto zabił dzieciaka. No i cóż. Mm. Będę raczej, odcinek dzisiejszy będzie pod względem głosowym, wokalnym, może bardziej nieinteresujący dla was na pewno, bo no cóż ja mogę tutaj powiedzieć, o, buduję miasta, czyli tak zwana pięćdziesięciopięcioletni plan budowy miast, chociaż tak będzie no więcej niż pięćdziesiąt pięć lat. Jak pewnie pamiętacie, zaczęliśmy od budowy miast w Afryce i kończymy na budowie miast w Europie. Tutaj jeden teren w Afryce, przed chwilą prezentowałem, nie ma jeszcze zbudowanych wszystkich miast, ale to jest kwestia czasu, kiedy mi się uda te miasta zbudować. Tutaj teraz właśnie yy, widzimy mapę. Udało mi się zabić tego syna, tutaj widzę, yy, syna, wnuka. Yy, udało mi się zabić. Więc następcą jest ten, którego chciałem, żeby był następcą, czyli ten e, lepszy wnuk, czyli syn mojego ojca. No co ja, mój syn, syn mojego syna. Tak, o, <laughs> syn mojego ojca, co ja mówię. No właśnie, dobrze. No i cóż, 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 cóż. Nic się na razie ciekawego nie dzieje. Raczej sprawdzam typowo sprawy takie techniczne. Znowu pewnie ględzę o tym, że Marrakesz ma być mój. Mój następca dostaje kind. O Boże, co to ma być? Jeszcze teraz mi coś przeszkadza. Mój następca dostaje kind, co nie jest zbyt dobre, ale zawsze jest. Zawsze jest, jakoś pom- coś pomaga. Nowe miasta powstają. Nic nowego, można powiedzieć. Miasta powstają. Więc, o Boże, jak głośno, jak ja głośno mówię. Potem wyjdzie na nagraniu, że <laughs> o kurde, nie śmiać się nie można, bo potem będzie, że będzie wszystko słychać. Coś mi tutaj... Okej. Dobra. No i dobra. No i cóż dalej się dzieje? No, wiele stąd z odległości, której siedzę, nie widzę. Staram się nie siedzieć blisko, bo yy, komputer pracuje, a jak komputer pracuje mój, to niestety jest głośno. Przecież tak pewnie będzie głośno, bo to w końcu mój komputer. Laptop. No bo na czym innym mogę tworzyć w tym momencie. Dobra. Co ja tam sprawdzam? Yy, żonę pewnie swoją. Tak, pewnie znowu chcę mi zmienić żonę, ja mam stewardshipa za małego. A zmian, zamiana żon źle mi by posłużyła. A nie, wiem co sprawdzam. Tutaj zauważyłem bardzo fajną rzecz, mianowicie e, ja zacząłem rządzić, kiedy miałem dokładnie zero lat. A może, no zero lat. Kiedy miałem zero lat, mój ojciec umarł. Mój ojciec, Boże, jak to brzmi. Ale no, ojciec w grze umarł i zacząłem wtedy rządzić.
Co jest bardzo śmieszne i dlatego tak się dziwiłem, że mam aż trzydzieści pięć do Long Region. Sprawdzamy wojska, bo jak pewnie się domyślacie, ciągle mam chrapkę na państwo Holy Roman Empire. Jak widzicie, mam o wiele więcej wojsk od nich. Oni tam walczą z Lotaryngią, jeżeli się nie mylę. Królestwem Lotaryngii o zmniejszenie mm, Authority, Crown Authority. No i cóż, yy, tutaj coś się dzieje specjalnego. No tutaj się wiele specjalnego nie dzieje. Yy, cóż mogę powiedzieć więcej? Aha, yy, stara, już wiem co się... Teraz się dzieje dość, może coś specjalnego. Mianowicie staram się y, sprowadzić sobie sojusz z Fatimidem. Co mi się... Zaraz zobaczycie, czy uda, czy nie. Mm, ale staram się odnaleźć, może nie tyle co odnaleźć, co bardziej stworzyć jakiś sojusz z Fatimidem, aby mieć pomoc przeciwko Niemcom, prawda? Jakąś pomoc zawsze przeciwko Niemcom. Żartowałem pewnie z Tartarią mógłbym zrobić sojusz, ale no... Albo z Abisynią. Ale jednak chyba zrezygnowałem i z Abisynii, i z Tartarii. No z Tartarii to był bardziej, raczej bardziej żart, żart niż sensowna propozycja. Szukamy stolicy Fatimidu, <laughs> bo widzę, że nie mogę znaleźć, ale okej, jest już tutaj, tak, to to małe coś. No i dobrze, szukamy, o. I czy uda nam się zrobić sojusz, to już jak sami widzicie zresztą. E, zresztą teraz e, macie na ekranach. Sojusz nam się zrobić. No szybciej leci. <laughs> Sojusz nam się zrobić udało. Tak, zaożeniliśmy mojego syna z jedną z córek cesarza, cesarza króla Fatimidu, sułtana, i dzięki temu udało nam się stworzyć sojusz. No i cóż. Yy... Tutaj wiele się nie działo, może dlatego poczekamy jeszcze. Tak, poczekamy chwileczkę. Ci walczą tutaj z Egipsk- Egipcjanami. Ah, boję się, aha, widzę, bo obawiam się Francji, żeby Francja przypadkiem nie poszła do pomocy. Mm, do pomocy Niemcom. To, to było moje główne zmartwienie, że jakbym zaatakował, to by Francuzi pomogli Niemcom, a to by nie było zbyt dobre dla nas. Dlatego, no cóż, liczyłem, że tak się nie będzie, że Francuzi jednak nie lubią Niemców i okazało się, że nie lubią. <laughs> No dobra, ciągle <laughs> sprawdzam te wojska. O właśnie, szukam teraz wojska francuskiego, z tego co mi się wydaje. Tak, i oczywiście ślepota ruska nie może znaleźć od razu za pierwszym razem, tylko potrzebuję dwóch, dwóch, yy, no.
<clears throat> dwóch prób na znalezienie wojska francuskiego. No i ostatecznie udało nam się znaleźć. Wojsko francuskie ma mniej. Francuzi mają mniej wojska niż my. No i proszę bardzo, wojna. Tak jak widzicie, próbuję wypowiedzieć wojnę. Na razie patrzę na inwazję. Ale inwazja jest według mnie gorsza od Holy War'a, bo jest tym samym, to samo powoduje, tylko różni się w tym, że mm, wasale zostają w przypadku inwazji, z tego co pamiętam. A w Holy Warze nie, dlatego wolę Holy War'a. Inwazje są przydatne na państwa islamskie, nie na, nie na państwa chrześcijańskie. No i cóż, no możecie napawać się w tym momencie chwilą, w którą wypowiedziałem wojnę. Właśnie teraz. I jako iż wojna będzie bardzo nudna, bo będzie się składała tylko ze stania, nie będzie żadnej wojen, naprawdę nie będzie żadnej bitwy w tej wojnie. Niemcy po prostu zignorują nas totalnie, oddadzą całkowicie swoje ziemię, bo mają problemy tam u siebie, walczą z Lotaryngią. Dlatego wojna jakoś będzie nudna i będzie tylko polegała na tym, że będziemy stali w kilku miastach, zdobędziemy te miasta i przyjdzie tam niby ktoś z pomocą, ale to nic nie da. Dlatego w tym momencie tutaj utnę film i wrócimy już za chwilę, gdy wojna się skończy. Także dziękuję i do zobaczenia za chwilę. Okej, żeby nie było, że jestem, nie wiem, yy, pustosłowny, tak to się mówi. <laughs> To będzie się pomyliłem, ale żeby nie było, że coś kłamie, okłamuję was. Proszę bardzo, tak wyglądała mapa cały czas yy, walki yy, z Imperium Niemieckim. Yy, tam gdzieś, jak widzicie, na północy starają się wejść wojska przeciwnika, jednak one wchodziły i wychodziły. Nie rozumiem całkowicie czemu, dlaczego. Tutaj teraz patrzę na wojsko, w tym momencie na sytuację tam u Azjatów, u Afrykanów, to nic takiego. Wchodziły i wychodziły i cały, cały czas czekaliśmy, aż wreszcie zdobędziemy jakieś ziemię. No i to tyle. To jeszcze raz do zobaczenia. I cóż, ostatnia część nagrywania, można powiedzieć takiego częściowego, co mi dzisiaj no nie wyszło całkowicie nagrywanie. E, to jest koniec wojny. Powoli wojna się kończy, mamy już tam większościowo e, zajęte miasta, kolejne miasta to już chyba mamy ile tam, nie wiem, nie widzę w tym momencie ile procent, e, bo malutki jest ekranik i nie widzę tego, ale coraz więcej mamy już tych, tego zajętego. Tutaj jak jacyś niby tutaj się pojawiają, ale to tak tylko spo, spon, sporadycznie. I właśnie w tym momencie, e, w tym, no może jeszcze nie w tym, bo jeszcze autosave oczywiście. E, I w tym momencie Zakończyła się wojna. Tak, zdobyliśmy całe tereny, które chcieliśmy. Rozwiązaliśmy wojsko oczywiście. Ponownie zjedna-, zjednoczyliśmy mm, Półwysep Iberyjski. Tak, ponownie zjednoczyliśmy Półwysep Iberyjski. I to jest początek ponownej islamizacji całego półwyspu. Chcemy już, chcemy już zachować, nie chcę już tego stracić półwyspu, dlatego będę bronił przed kolejnymi najazdami Cesarstwa Niemieckiego. No i cóż, w tym miejscu rozdałem ziemię niepotrzebne, rozwiązałem wojska. No i mogę wam tylko powiedzieć do widzenia. No, jeszcze ostatnie jakieś poprawki. Dziękuję wam bardzo za oglądanie w każdym razie. E, przepraszam, że tak wyszło. Następne odcinki będą na pewno dobre. Ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie i komentujcie. Cześć!